Cześć, z tej strony Paweł i Tomasz z bloga operacja panda kropka p l. Dziś zajmiemy się tematem, trudnym tematem, tematem usług Google'a na telefonach Huawei. W zasadzie wszystkich najnowszych telefonach od P trzydzieści w górę, w zasadzie od P czterdzieści. Tomku?
Od Mate'a dokładnie trzydzieści Pro, ale to jeszcze sobie na to odpowiedzi, odpowiemy.
Dobrze, zanim przejdziemy do najczęściej zadawanych przez Was pytań, zapraszam Was do odwiedzenia naszego bloga operacja panda kropka p l, odnalezienia nas na wszelkich kanałach social media. Jesteśmy na Twitterze, jesteśmy na Facebooku, chociaż to bardziej Tomasz i on tam Wam pomaga z telefonami Huawei. Znajdziecie nas również na naszym kanale Discord. Znajdziecie wszystkie linki do, nas, do naszych socjalków na blogu po prostu. Więc zapraszam do lajkowania, do rozmowy i do komentowania. Dobrze, wracamy do Huawei'a. Tomku, w ogóle zacznijmy może od tego, o co najczęściej ludzie za ciebie pytają, jeśli chodzi o telefony Huawei'a.
Znaczy powiem tak, ja zebrałem kilka takich najczęściej pojawiających się pytań, może niekoniecznie, które ludzie mi zadają, ale też które padają na grupie notorycznie. E, tak, bo też jestem na różnych grupach facebookowych, chyba tam z pięć czy cztery, e, związanych właśnie z Huawei'ami.
Mhm.
I no, oczywiście najczęściej są zadawane pytania odnośnie jak wgrać takowe usługi na dany model, ale no, czasem, czasem zdarzają się inne pytania z innego zakresu.
No dobrze, dobrze, dobrze. W takim razie z tego nagrania dowiecie się, dlaczego z tym wszystkim jest tak duży problem, dlaczego wszyscy mają z tym problem i jak, jak sobie z tym poradzić po prostu. Dowiecie się, jakie istnieją na chwilę obecną metody wgrywania usług Google'a lub ich braku. I co? Zaczynamy. Czy da się zrutować telefony Huawei'a?
E, właśnie gdyby się dało tak prosto to obejść, to myślę, że nie byłoby właśnie problemu albo inaczej konieczności wgrywania tych usług Google'a w takich, powiem, lewych sposobach, lewymi sposobami, takimi też na okrętkę, bo teoretycznie właśnie mm, według większości poradników w internetach to ponoć się da zrutować, odblokować bootloadera, tylko że to jest taki problem, że te poradniki to są kopiuj wklej z zeszłych lat, kiedy tam było jeszcze M U I wersji osiem zero i właśnie z takimi dość niskimi numerkami, albo po prostu są kopiami z innych smartfonów, gdzie inni producenci tego nie blokują.
Aha.
I właśnie
Czyli wygląda, wygląda na to, że autorzy tych poradników, którzy twierdzą, że się da, po prostu kopiują informacje ze starych poradników, myśląc, że zadziała również na Huawei'u.
no niestety to tak wygląda, albo to po prostu zwykła pożywka dla S E O, czyli pod pozycjonowanie.
<laughs> Pewnie tak.
No dobra, znaczy w jakiś czas temu, kiedy jeszcze była seria P dwadzieścia świeża, to jeszcze się dało te bootloadery rootować tak w normalny sposób, w miarę wtedy się tam pisało do supportu Huawei'a, cześć, dajcie tam kod, bo chcę wgrać sobie custom ROM. A to wyglądało dość podobnie jak w przypadku teraz w, w, z Xiaomi, bo też tak na początku jak chcesz sobie odblokować bootloadera, to musisz do nich napisać o pozwolenie. I to wyglądało podobnie, tylko że właśnie porównując tych dwóch producentów, Xiaomi jeszcze tego nie zablokowało, a Huawei no już w dwa tysiące osiemnastym się wypięło mniej więcej na te metody. I znaczy ponoć da się jeszcze w jakiś sposób odblokować tego bootloadera, ale też nie jestem w pełni kompetentną osobą w tym zakresie.
Rozumiem, że jest to skomplikowane i w zasadzie nieopłacalne.
No ponoć płatne. Używa się takich zewnętrznych programów, D C Unlocker, jest jeszcze taki drugi i w tym miejscu też ponownie chciałbym zaprosić do naszego bloga, gdzie jest tekst z filmami, linkami właśnie do stosownych zewnętrznych publikacji.
Okej, dobrze. W takim razie wróćmy do tego, co mówiliśmy jeszcze na początku. Które Huawei mają jeszcze usługi Google'a, a które już nie.
To się zakończyło na modelu, jeżeli chodzi o jeszcze kiedy mamy te usługi, to na modelu P trzydzieści Pro, czyli ten model miał jeszcze premierę w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Okej, była wersja odświeżona, New Edition albo po prostu to się dwa tysiące dwadzieścia chyba Edition, jakoś tak miała pod różnymi nazwami występowała ta właśnie wersja po liftingu i ona jeszcze po prostu mogła mieć te usługi, bo to był po prostu stary telefon w nowej budzie. A tam chyba tylko wersja kolorystyczna się zmieniła, wiesz, ja nie, nawet nie wnikam za bardzo, co tam konkretnie się zmieniło. A tak oficjalnie brak usług już był w Mate trzydzieści Pro, czyli to był debiut tego smartfona, był końcem dwa tysiące dziewiętnastego roku, tam czwarty kwartał.
Mhm, czyli w zasadzie, w zasadzie od początku dwa tysiące dwudziestego roku wszystkie telefony Huawei'a są pozbawione usług Google'a, Ale możemy to obejść jeszcze jakoś.
Tak, i właśnie to w zasadzie przejdziemy za jakiś czas, jakie model, w jakich modelach możemy to zrobić w pełni, ale to...
Okej. W takim razie porozmawiamy, porozmawiajmy o tym, jakie mamy metody wgrywania usług Google'a na telefony Huawei.
Teraz mamy trzy główne metody. Pierwszą z nich, którą właśnie wam podpowiem, to jest VMOS, to jest tak jakby emulator emulator emulatora Androida, głównie oparty na wersji siedem jeden, czyli Nougacie, ale jeżeli mamy na przykład tam słabszy smartfon, to możemy sobie wybrać wersję Androida piątego, która jest no jeszcze bardziej wykastrowana. I powiem tak, że no wtedy mamy tak jakby wirtualne środowisko, czyli mamy tak jakby swój telefon i jeszcze dodatkowo w tle nam działa kolejny. Zaletą takiego rozwiązania jest to, że po prostu większość rzeczy, czyli tam dysk Google'a, te usługi googlowskie faktycznie w ten sposób tak działają i sprawdzałem, czyli te Lit Plus i tam, które ogólnie aplikacje, które wymagają tych usług, no to raczej nie miałem problemu z ich działaniem, poza Pokémon Go. Chyba da się to jakoś tam jeszcze dodatkowo odpalić, ale szczerze mówiąc, no nie interesowało mnie to na tyle, żebym się wdrążył w ten temat, <laughs> bo za Pokémonami tak nieszczególnie przepadam. Poza tym, no niestety użytkowanie tej aplikacji, tego środowiska jest też, no po prostu pobiera więcej tak jakby mocy z akumulatora, czyli baterię szybciej rozładowuje. Poza tym, no na słabszych modelach może być problem z płynnym działaniem tego środowiska.
Czyli jeśli dobrze rozumiem, chodzi o to, że instalujemy aplikację, która uruchamia w tle dodatkowego Androida z już wgranymi usługami Google'a, tak?
Znaczy tam musisz je tak jakby też dograć, ale to się odznacza po prostu jedną opcję i to, to nie jest jakoś bardzo e, trudne w zrealizowaniu.
Czyli instalujemy jakby nakładkę na system, tak?
Powiedzmy tak w skrócie, no tak.
Czy nie? W skrócie. Okej. Kolejna metoda?
Kolejna metoda jest dość świeża, bardzo teraz dynamicznie się zmienia, to jest tak zwany Google Space albo Dual Space, różnie to się nazywa. Znaczy to są to jakby dwie inne metody, ale opierają się praktycznie na podobnych założeniach. To też jest takie wirtualne środowisko, w którym się odpala WhatsAppa, Facebooka i różne też aplikacje usług googlowskich. No właśnie między innymi sklep Play, z którym właśnie jest też duży problem z zainstalowaniem. Tylko że z racji tego, że to jest dość świeża metoda, też nie jestem w stanie i nie mogę tego sprawdzić też na własną skórę, bo no telefon oddałem komuś innemu, a tam właśnie już są zainstalowane te usługi Google'a. Potrzebowałbym tak jakby smartfona bez takowych usług, żeby to ładnie sobie przetestować. To też nie mogę się wypowiedzieć na ten temat, ale na naszym blogu ostatnio zaczęły się pojawiać komentarze, że Po ostatniej aktualizacji sklep Play zaczął znikać, wyparowywać, więc no, no nie jest zbyt wesoło w tej kwestii. I, ale za to jest plus taki, że nie bierze zbyt, nie ma zbyt dużego poboru właśnie energii i tam nie żre tych zasobów, więc na takich kasztanach wydajnościowych jak, jak i pięć P czy i sześć P, no powinno to zadziałać.
Okej. I co? Trzecia, trzecia metoda.
Trzecia metoda jest w zasadzie najbardziej, e, tak, naj, znaczy najstarsza.
Chyba najstarsza, tak?
E, Google Feed, e, Feed to jest w zasadzie pochodna tych wszystkich wcześniejszych metod, które na przykład ja nagrywałem też filmy poradnikowe, tylko podane w takiej formie bardziej laickiej, że ten program bardzo wiele rzeczy potrafi za ciebie zrobić, tak?
Mhm.
I tam opisuje, co musi zrobić. Ale tak, można powiedzieć, że to jest najstarsza metoda, tylko podana, znaczy zrewitalizowana i podana tak na nowo, tak?
Uproszczona.
Tak, właśnie, bardziej user-friendly, ale, ale właśnie, no i używająca, używająca takiego dziwnego chińskiego programu jak eSplay.
Mhm.
Tylko że no jest taki problem, że no nie każde smartfony mogą skorzystać z tego, z tej metody. I no właśnie, to sobie może powiemy, jakie smartfony mogą, tak, na początku, czyli Mate trzydzieści, Mate X S to jest ten składany. U nas to w zasadzie no nie jest zbyt popularny.
Ja nawet nie wiem, który to jest, ale okej.
Znaczy miało coś w stylu Folda, ten właśnie Huawei.
Okay. Och.
Były nadporadniki, widziałem filmiki związane z tym modelem. Ponoć na tablecie serii Mate T osiem ludzie instalowali, nadpisali pod moimi filmami, że działa. P czterdzieści Lite E, P czterdzieści Lite, P czterdzieści i P czterdzieści Pro. I tutaj lista się praktycznie zamyka. Każdy nowszy już model niestety jest, za przeproszeniem, wydymany, czyli i pięć P, i sześć P, P czterdzieści Lite pięć G. Chciałbym zaznaczyć, że to jest zupełnie inny model aniżeli zwykłe P czterdzieści Lite. Inny procesor w zasadzie i bardzo wiele innych rzeczy ma. Mate czterdzieści Pro, P Smart dwa tysiące dwadzieścia jeden i w zasadzie każdy kolejny, który się teraz ukaże, będzie raczej z tej metody wykluczony.
Mhm.
Jeszcze żeby było mało tego, <laughs> ważne jest, ważne jest oprogramowanie E M U I, bo im nowsze oprogramowanie, tym, tym po prostu nie da się zainstalować usług tą metodą. Tutaj też odsyłam na naszą stronę. Jest, mam tutaj wypisane modele z sugerowanym, sugerowanymi wersjami E M U I.
przekopiowane jeszcze z momentów, kiedy robiłem, bo trzeba się, muszę się przyznać, że już wcześniej się tak jakby przymierzałem do tego materiału i dwie wersje już wyrzuciłem tak jakby do kosza. Ta lista właśnie softów pochodzi właśnie tak, no, no.
Czyli sytuacja jest dynamiczna. W każ- No nic, yy, sytuacja jest dynamiczna, dlatego jeśli będziemy wymieniać teraz te wszystkie telefony, to nie znaczy, że jakieś nie dojdą, jakieś nie, nie, nie wypadną z tej listy, więc odwiedzajcie naszego bloga, gdzie znajdziecie najczęściej zadawane pytania w formie tekstu i tam znajdziecie aktualną listę wszystkich telefonów, wszystkich softów, które obsługują konkretne wersje mm, programów do instalacji Google'a.
O, okej, okej. Może nie wszystkie, bo na X D A niestety nie były wszystkie modele podane, a teraz jest coś takiego, że, że ta strona właśnie z tym Google Fierem, czy jak, jakkolwiek to się wypowiada, wybaczcie mi, że się po prostu wykrzaczyła i nie idzie tego podejrzeć i dlatego tą listę tutaj przekopiowałem na naszego faka, tylko dlatego, że no przymierzałem się do tych filmów wcześniej i zostało mi jeszcze te filmiki z czasów właśnie tych dawnych, gdzie miałem podane tam numery softów i tylko dlatego y, mam do nich dostęp.
Dobrze, dobrze, to wszystko sprawdzicie sobie na naszym blogu. I teraz jak zrobić downgrade M I U I, bo będzie wymagany do niektórych softów.
No tutaj no właśnie, bo ludzie przeważnie sobie aktualizują albo Huawei często sam sobie aktualizuje. Ten proces aktualizacji softu jest dość taki M U I dość męczący, co chwila coś tam wyskakuje, lubi spamować. Na naszej stronie są różne filmy, jak to zrobić, bo są różne metody. Najłatwiejsza jest taka, że jak macie szczęście, to wystarczy, że sobie pobierzecie, pobierzecie program dedykowany, czyli HiSuite, podepniecie sobie telefon, tam sobie znajdziecie starszą wersję i to jest najprostsza metoda, ale niestety jak to wiele ludzi mi zaznaczało, że nie wiem w jaki sposób, ale Huawei u niektórych ludzi, w zasadzie u większości to zbanowało i przez to trzeba było jakieś inne metody wymyśleć, czyli po O T G, czyli przez U S B sobie to jakoś wgrywać na piechotę, albo hakować, znaczy bawić się z proxy HiSuite'a. No, różne są metody, dlatego też na stronie podałem trzy filmy, żeby każdy był zadowolony <laughs> w tej kwestii.
Czyli trzy filmy, które mogą rozwiązać problem z downgrade'em na telefonach Huawei, tak?
Dokładnie. Mhm.
Jakieś błędy, problemy, glitche związane z wgrywaniem usług Google'a?
Bardzo wiele właśnie błędów się powiela z moich poprzednich publikacji. Najwięcej błędów oczywiście ma Google Fear, ta najbardziej chyba znana metoda, czyli że może być problem z powiadomieniami push i trzeba będzie to os- naprawiać osobnymi jakby sposobami, do których też odsyłam w osobnym materiale, który zrobiłem już jakiś czas temu. No płatności zbliżeniowe, no niestety musimy przełknąć tą gorzką pigułkę, że Google Pay może aplikacja nam się zainstaluje, ale o płatności zbliżeniowej w kwestii tej aplikacji możemy pomarzyć, a z innymi bankami to zależy, jakich tam systemu używają, bo I K O, P K O to działa. Ja nawet bez wgrywania usług Google'a u mnie to działało, więc, więc to potwierdzam, ale nie wiem, jak jest w innych bankach. W I N G chyba bodajże nie, Santander chyba też nie, Alior też nie. No niestety nie mam w, w każdym banku <laughs> konta, więc też nie jestem w stanie tak by opowiedzieć, co jak działa, tak? Więc to ewentualnie...
Znaczy w tym, w tym, w tym wypadku chyba najważniejsze jest to, raczej musimy się uzbroić w, w cierpliwość, żeby aplikacje bankowe trafiły do sklepu Huawei'a i żeby dostały po prostu update.
Znaczy, wiesz o co chodzi, no z tym update'em może być ciężko i niekiedy zauważyłem, że Huawei po prostu wrzuca na chamca do swojego App Gallery i nie optymalizuje pod niego. Tak było na przykład z mBankiem, który, którym się tak bardzo chwalili, że jest w App Gallery, nie? A ktoś tam się zapytał na Facebooku, czy, czy współpracowali z Huawei, a tam mBank powiedział, że nic o tym w zasadzie nie wiedzą, więc <laughs> byłbym bardzo sceptyczny w tej kwestii, tak? No a jeszcze jedna rzecz, nie jest to chyba bardzo istotne, ale nieważne jakiej metody użyjecie, aplikacje, znaczy aplikacja, kupony McDonalda nie będą działać, bo telefon będzie twierdzić, że, znaczy aplikacja będzie twierdzić, że mamy zrutowany telefon, co jest śmieszne, no ale co zrobić.
Czy metody wgrania usług Google'a będą działać po aktualizacji M I U I?
W kwestii tych poprzednich Wimosa raczej nie występowały żadne problemy. To jest wirtualne środowisko, więc się tym nie bał, nie bał tego w zasadzie. No z Dual Space'em, tak jak właśnie wspominałem, w trakcie, że jakiś fuck up wyszedł. Nie wiem, czy to odkręcą, czy ktoś się tym zajmie, no ale, ale to też nie była wina M U I, tylko sam, sama kwestia, że ktoś to, tę aplikację zaktualizował niepotrzebnie. Nie, nie wiem, co się stało właśnie, tak, z tym Dual Space'em, G, G-Space'em. A w kwestii, jeżeli zaktualizowałoby się M U I, no to bardzo dużo ludzi jednak zgłaszało, że nie ma z tym problemu, nawet po przejściu z dziesiątki na jedenastkę, ale w pewnym momencie coś tam zaczęło się sypać, więc też byłbym bardzo ostrożny w kwestii jakby od automatycznej aktualizacji, tak.
Aktualizacji.
No, wolałbym się trzymać dziesiątki, no ale no też nie można zakazać ludziom, tak, przejście, przejścia na te jedenastki.
Mhm.
Chociaż z tego, co słyszałem, to nie ma jakiejś dużej różnicy między tymi nakładkami.
Okej. Czy, kiedy i czy Huawei P czterdzieści Lite otrzyma aktualizację M I U I jedenaście?
Wiesz co, no patrząc, patrząc jak Huawei, czy Huawei, <laughs> w zależności kto jak czyta, raczej tak do wersji Lite podchodził dość sceptycznie i osobiście mi się wydaje, że o wersji jedenastej można sobie raczej pomarzyć. Le- lepiej traktują dwuletnie flagowce niżeli rocznego średniaka. No ale, no ale kto wie, może ze względu właśnie na ten brak usług Google'a jakoś Huawei się zreflektuje i przynajmniej T M U I zaktualizuje, aczkolwiek no w tle majaczy ciągle te Harmony O S, no to też nie wiadomo w co, w co pójdą. I, ale jeszcze jest jedna kwestia, że P czterdzieści Lite w różnych regionach inaczej się nazywa. I u nas to się ładnie nazywa P czterdzieści Lite, ale tak naprawdę w większości ten smartfon nosi nazwę Nova siedem i, więc bardziej pod tą nazwą bym się szukał w internetach jakichś newsów, czy dostaniemy te M U I jedenaście, czy też nie.
Dobrze. To był komplet dziesięciu pytań, dziesięciu naj, najczęściej zadawanych pytań, które kierujecie do, do Tomka głównie. I teraz moje pytanie na sam koniec. Tomku, czy opłaca się kupić telefon Huawei'a teraz? Nowy telefon, bez usług Google'a. Czy jest to opłacalne, czy ma to sens?
E, powiem tak, Pawle, jeżeli ja postanowiłem jakby oddać komuś innemu e, smartfon Huawei i wolałem wrócić do Xiaomi, to jest, mi, wydaje mi się, że to jest tak jakby, no coś podpowiadam tobie, tak? <laughs> Coś sugeruję.
<laughs> Znaczy, mimo że nie, bardziej, bardziej, bardziej naszym słuchaczom. I teraz pytanie, czy dla kogo są telefony Huawei'a? Komu może się przydać taki telefon bez usług Google'a? Bo rozumiem, że wiele osób, które kupiły takie telefony albo dostały gdzieś w abonamencie, raczej nie będą wgrywać tych usług Google'a. Czy taki telefon jest przydatny, zdatny w ogóle do użytku?
Sporo się poprawiło z, właśnie z obsługą tych aplikacji z App Gallery, trochę już tam trafiło tych aplikacji. Tam jeszcze zawsze są jakieś teraz zamienniki, nawet tego Gmaila można jakoś tak sensownie obejść, na przykład instalując Blue Maila, które mi się wydaje, że jest właśnie lepszą alternatywą, jeżeli chodzi o maile. Właśnie na początku było tak, że była bardzo mała świadomość odnośnie tych usług Google'a i ludzie kupowali nie będąc świadomy, że nie mają tych usług. A teraz, no to mi się wydaje, że jak ludzie się już decydują, no, no to raczej wiedzą, przeważnie, chociaż no ciągle się zdarzają pytania, tak, odnośnie tych dlaczego, od kiedy nie ma tych usług w tych smartfonach, ale no raczej ludzie świadomi. Tak, są zdatne jak najbardziej. Wiesz, no jest bardzo dużo ludzi, którzy nawet się cieszą, że nie mają tych usług, no bo Google jest taki zły, że najlepiej jakby go w ogóle nie było na smartfonach, więc no co kto lubi w zasadzie.
Okej, dobrze. To może jakieś podsumowanie na sam koniec.
Na sam koniec, no sprawa jest dynamiczna, wiesz, zmienił się prezydent U S A, może za jakiś czas sprawa się jakoś unormuje, odkręci, baner zostanie zdjęty, ale no szczerze mówiąc, no, no nie wiem, jak się potoczy sytuacja, bo jest po prostu dynamiczna i trzeba mieć w zasadzie być świadomym, że obecnie pakowanie się w smartfony Huawei'a to jest trochę taki, no niepewny interes, tak?
Dobrze, i tym jakże nieoptymistycz-, niezbyt optymistycznym wątkiem i, i stwierdzeniem kończymy nasz poradnik w formie audio.
Niezbyt optymistycznym. <laughs>
Tak więc dzięki za czas spędzony z nami i do usłyszenia, do zobaczenia, do napisania i pamiętajcie o nas. Na razie, cześć.
Cześć.